Kiedy przyszłam tutaj i, i zobaczyłam te wszystkie zdjęcia, poczułam jakąś taką nostalgię, byłam ciekawa, czy zwróciłam uwagę na to, jak kiedyś ludzie się ubierali, wyglądali, że na przykład na zdjęciach sprzed stu trzydziestu lat dzieci nie miały butów na szkolnym zdjęciu.
Znaczy tak, tu mamy kolekcję kart pocztowych z Goczałkowic. Przyłączenie Górnego Śląska do Polski, generał Szeptycki, starosta Lerch Pszczyński i przywitanie Wojska Polskiego na moście w Goczałkowicach. Tam się ta cała impreza zaczęła, skończyła się na rynku w Pszczynie.
Tak, to są działki, które były zakładane jeszcze za czasów księcia pszczyńskiego. Tam w okresie, jak problem z żywnością między pierwszą a drugą wojną światową, to książę postanowił cztery hektary oddać swoim pracownikom, żeby uprawiali po prostu na swoje potrzeby. W obecnej sali samego domu działkowca można powiedzieć, że śmiało, no, przynajmniej połowa Pszczyny odprawiła swoje imprezy, typu wesela, typu imprezy okolicznościowe, osiemnastki, dwudziestki, trzydziestki, pięćdziesiątki.
Kiecki, to nazywało się, że to jest kiecki, ale całe kiecki to były, no nie mówię, że chodziły w szatach, to były miejskie panienki, a na wsi to były w kieckach chodziły. To była jakla, zapaska i, i plisowana spódnica.
To, że zobaczyłam te, te stare zdjęcia, dały mi tyle, że chyba doceniam to, jak dzisiaj mamy fajnie. Żyje nam się na pewno dużo wygodniej, ale też mam wrażenie, że te lata temu, kiedy nie mieli tych komunikatorów, internetu, jakoś byli tak bliżej siebie.
Życie zmienia się i realia bardzo szybko. A teraz żyjemy w takich czasach, że one pędzą. Więc myślę, że to jest ciekawe takie dokumentowanie tego, co było.
Teraz jest taki czas nerwowy, że każdy tylko śpieszy, gdzieś idzie, leci i nie ma tego przystanku. A tutaj właśnie był taki, taki przystanek, to było o tej naszej Pszczynie. Bo ta nasza Pszczyna, no to jest dla mnie, no kochana, no.
Myślimy już o przyszłości, zastanawiamy się, jak wykorzystać te zasoby, te zbiory, które udało nam się zgromadzić. Są różne pomysły, sami mieszkańcy podpowiadają, w jaki sposób moglibyśmy rozwijać tę działalność. No i mamy też nadzieję oczywiście na stworzenie takiego archiwum społecznego dla Pszczyny.
Ważne jest, żebyśmy wiedzieli, skąd jesteśmy, co tutaj robimy i gdzie idziemy, w którym kierunku. W historii jest ważne, żeby nie popełniać pewnych błędów, żeby się uczyć na historii.
Mam nadzieję, że te osoby, które nie znają swoich historii, będą chciały je poznać.
Dla mnie zachowanie tej tożsamości, pamięć jest bardzo ważna. Na tym się buduje potem fajne obywatelskie społeczeństwo.